Rumuński martwy ciąg jednonóż. Świetne ćwiczenie na pośladki i na tył uda. Bardzo często w chwili obecnej wykonywane na siłowni. Dziś powiemy sobie o najczęstszych błędach, jakie są wykonywane. A Ty zobacz, czy któregoś z nich nie wykonujesz. Łukasz Raróg, Athletic Mind. Ruszamy. A więc zacznijmy od podstawowego błędu, czyli ustawienie nogi, na której pracujemy. Otóż noga, na której pracujemy, nie powinna być całkowicie wyprostowana, bo wtedy nie zaangażujemy w odpowiedni sposób tych mięśni, które chcemy, żeby pracowały, czyli tyłu uda w głównej mierze i pośladków. A oprócz tego będziemy stracili bardzo mocno stabilizację na jedną i na drugą stronę i w ten sposób wytrącali się z całej pozycji do tego ćwiczenia. Drugim elementem, który się łączy z tym właśnie pierwszym błędem, kiedy trzymamy nogę wyprostowaną, jest to, że otwieramy biodra w momencie, kiedy jesteśmy w tej pozycji. Czyli biodro ucieka do boku. Zamiast utrzymać pozycję właśnie tutaj, ale biodra wyrównać i trzymać równolegle, co automatycznie zwiększy rozciąganie tylnej grupy mięśniowej, czyli grupy kulszowo-goleniowej. Jeżeli będziemy się odchylali do boku, nasze ciało automatycznie będzie kompensowało to otwarciem biodra i mniejszym napięciem w tylnej taśmie mięśniowej. Tego nie chcemy. Żeby mocniej pracowało, wyrównaj biodra i trzymaj je równolegle, a to automatycznie pozwoli na większą aktywację. Kolejnym błędem, trzecim, na jaki musimy spojrzeć, jest odpowiedni ruch i zainicjowanie pierwszego ruchu właśnie w tym ćwiczeniu. Czyli moment, w którym przechodzimy do przodu, nie powinien być kierowany z naszego pochylenia, ale zainicjowany z ruchu bioder w tył i przeniesienia nogi do tyłu. Ponieważ nie możemy się pochylić do przodu i dopiero unieść nogę, tylko na samym początku powinniśmy cofnąć biodro do tyłu, unosząc nogę, a to spowoduje pochylenie tułowia do przodu. Wtedy automatycznie noga i kolano ustawi nam się w odpowiedniej pozycji. Ponieważ tak jak w pierwszym błędzie mówiłem, nie powinniśmy mieć nogi wyprostowanej, ale takie delikatnie zgięta, co pozwoli nam na jeszcze lepsze zaangażowanie mięśni do pracy. Więc kiedy zadbasz o równoległe ustawienie bioder, O pierwszy ruch z biodra, odpowiednie ułożenie nogi, zbyt mocne niepochylenie się do przodu, ponieważ to jest kolejny czwarty błąd, tylko pochylenie się w tej pozycji, kiedy to noga i biodro inicjuje ruch, a nie tułów, i powrót mocno z pośladka i tyłu uda, gdzie bardzo mocno skupiasz się tak naprawdę faktycznie świadomie na pracy tych mięśni, to wtedy efektywnie o wiele będą one pracowały. Ale teraz musimy sobie spojrzeć na to ćwiczenie trochę w inny sposób, ponieważ jest ono bardzo ciężkie technicznie i dla wielu osób będzie zbyt ciężkie do wykonania. Na samym początku ciężko będzie je wykonać, więc osoby będą traciły równowagę, będziemy mieli z nim problem. A jest ono bardzo efektywne. Stąd bardzo dobrym rozwiązaniem w celu jego wykonania jest metoda regresji tego ćwiczenia. I regresją tego ćwiczenia będzie wykonywanie ćwiczenia RDL na jednej nodze, ale z lekką asekuracją nogi przeciwnej. Stąd ustawiamy się na prawej nodze, która będzie tą nogą pracującą, natomiast lewą nogę ustawiamy na palcach. 30-20% ciężaru ciała jest na nodze wspomagającej. Tak naprawdę im mniej, tym lepiej. Reszta obciążenia jest w głównej mierze na nodze prawej, która ma wykonywać cały ruch. I w tym momencie, jeżeli jesteśmy ustawieni w ten sposób, delikatnie cofam stopę do tyłu, żeby jeszcze mniej przejmowała ona kontrolę nad całym ruchem. I w tym momencie wychodzę biodrem do tyłu, obciążając głównie prawą nogę, natomiast lewa tylko wspomaga ruch. Wychodzę, cały czas obciążam prawą nogę, napinam pośladek prawej nogi i tył uda i wracam do pozycji neutralnej. Tutaj się podpieram, natomiast na tej nodze cały czas wychodzę i wracam. W ten sposób zapewnisz sobie stabilizację, lepszą asekurację z boku, a nie będziesz musiał się skupiać tylko na tym, żeby utrzymać równowagę. Będziesz mógł się skupić typowo na czuciu mięśniowym, na tym, żeby Twoje mięśnie popracowały w efektywny sposób. Spróbuj tą wersję tego ćwiczenia, taką regresję i daj znać, czy Ci weszło. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Łukasz Raróg, Athletic Mind. Cześć!